Minutą ciszy i modlitwą radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego uczcili pamięć Ukraińców, którzy zginęli na Majdanie. Kwestie dotyczące wydarzeń na Ukrainie zdominowały początek sesji. Radni dyskutowali nad kształtem stanowiska dotyczącego sytuacji za wschodnią granicą. Ostatecznie przyjęli je przez aklamację. Marszałek Władysław Ortyl powiedział, że to daje zarządowi możliwość podejmowania różnych działań w sprawie pomocy dla naszych wschodnich sąsiadów.
Myślę, że będziemy musieli skierować tam pomoc w różnego rodzaju formach, które są dopuszczalne prawem, jeżeli chodzi o samorząd województwa. Myślę, że poprzez nasze jednostki, które mogą udzielać pomocy, które mogą zaopiekować się rannymi. Myślę też o pewnych formach działalności i pomocy społecznej, która tam może być kierowana. Wreszcie też możemy skierować pomoc do innych jednostek samorządu terytorialnego, tak aby one z racji swoich przygranicznych położeń mogły tą pomoc dla narodu ukraińskiego wykorzystać i przekazać.
Radni podjęli także uchwałę w sprawie pomocy finansowej dla powiatu sanockiego z przeznaczeniem na Muzeum Historyczne w Sanoku.
Teraz jest prosta droga na to, żeby w miesiącu marcu najprawdopodobniej dokonać zmian w budżecie i ta pomoc w wysokości 600 tysięcy złotych aby została przyznana dla starostwa powiatowego z przeznaczeniem na Muzeum Historyczne, które autentycznie potrzebuje tych pieniędzy.
Radni województwa przyjęli także stanowisko dotyczące działań zmierzających do wznowienia certyfikacji przez Komisję Europejską środków z Regionalnego Programu Operacyjnego. Certyfikacja, czyli przekazywanie płatności ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego przez Komisję Europejską za zrealizowane faktury, została wstrzymana w ubiegłym roku w czasie kadencji poprzedniego marszałka. Teraz jest szansa na odblokowanie przez Brukselę płatności na kwotę ponad 660 milionów złotych. O szczegółach mówił w trakcie briefingu marszałek Władysław Ortyl.
Przygotowywane jest sprawozdanie dla Parlamentu Europejskiego i tam my byśmy się jako województwo podkarpackie, jako instytucja zarządzająca pokazali, że mamy zero certyfikowanych środków. Druga sprawa jest, że w pierwszym kwartale każdego roku odbywa się losowanie do audytów i kontroli z poziomu Komisji Europejskiej. My mając słupek zero, prawda, przez cały 2013 rok nie byłoby takiego losowania, więc nie byłby uruchomiony niedrożny system kontroli. I po trzecie, nie moglibyśmy uruchomić tego mechanizmu elastyczności, prawda, mówiącego o tym, że my możemy między osiami tam do 10% przesuwać środków na zakończenie programu.
Wiele emocji na sesji wzbudził także Wojewódzki Program Rozwoju Odnawialnych Źródeł Energii, a w szczególności zapis w programie mówiący o odległości farm wiatrowych od zabudowań mieszkalnych i gospodarczych. W tej sprawie z transparentami na sejmik przyszła grupa kilkunastu osób, z którą spotkali się członkowie zarządu. Po rozmowie emocje opadły, a protestujący zgodzili się na proponowane przez zarząd zapisy.
Jednak Przy wspólnym dogadaniu się, przy wspólnej, spokojnej rozmowie można się dogadać.
Wojewódzki Program Rozwoju Odnawialnych Źródeł Energii został ostatecznie przyjęty przez radnych z zapisem, że odległość farm wiatrowych od zabudowań mieszkalnych i gospodarczych ma wynosić ponad 2 km. Dokument nie ma rangi prawa miejscowego, ale ustalenia te będą ważne w przypadku, gdy firmy będą się starały o unijne dofinansowanie.
Po co ten zapis jest również? To też nie oznacza, że całkowicie wyłączamy województwo z budowy farm wiatrowych, ale przede wszystkim nie będziemy dofinansowywać, bo uważamy, że farmy wiatrowe te znacząco oddziałujące na środowisko pogarszają krajobraz i na stałe degradują środowisko poprzez te duże fundamenty, które tam trzeba betonować. Tego już praktycznie nigdy nie da się usunąć. My z Regionalnego Programu Operacyjnego nie będziemy mogli dofinansowywać tego rodzaju inwestycji.
Na sesji radni podjęli także uchwałę, która daje zielone światło ważnej inwestycji drogowej. Chodzi o budowę obwodnicy Brzozowa.
Obecny zarząd, nie mając środków finansowych, podjął decyzję o zaciągnięciu zobowiązań, żeby ta inwestycja rzeczywiście powstała. Jest to ważne nie tylko dla mieszkańców Brzozowa, ale generalnie jest to ważne dla terenu Bieszczad, dla terenu Sanoka. W ramach zrównoważonego rozwoju województwa cała rzecz polega na tym, żeby w te tereny nasze, piękne Bieszczady, rzeczywiście poprawić komunikację.
Inwestycja ma ruszyć jeszcze w tym roku.